L G B T Film Festival, szesnasta edycja. Obok mnie autorka filmu, polskiego filmu o aborcji, Pamela Porwen. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Was.
E, to szesnasta edycja i twój film będzie pokazywany. Jak się czujesz jako autorka, która będzie pokazywana na tak ważnym festiwalu?
No jestem podekscytowana, natomiast y, też wiem, że są przeciwnicy i zwolennicy tego, co robię, zwłaszcza aborcji, więc mam takie mieszane uczucia, ale jestem...
To, że boisz się trochę?
No nie wiemy, co się może wydarzyć pod Kinoteką.
Bo temat sobie wybrałaś dość trudny, ale myślę, że warto o nim mówić, dlatego że teraz po zmianie prawa aborcja w Polsce jest niedozwolona nawet dla osób, które mają duży problem i ty te, temat, te tematy poruszasz w swoim filmie.
Tak, y, z pewnością. Kobiety poszły na wybory, kobiety zmieniły rząd, a rząd siedzi i nic nie robi, nie dokonał tego, o co kobiety go prosiły.
A jak to się dzieje, że artystka kręcąca praktycznie bez budżetu dużego, bez żadnego budżetu, e, znajduje się na takim e, ważnym festiwalu dla społeczności L G B T?
W obecnych czasach film można zrobić nawet tabletem. Mamy pierwszą okładkę polskiego Vogue'a, gdzie była robiona właśnie przy Pałacu Kultury i Nauki i też była robiona tabletem, więc w obecnych czasach możemy film zrobić telefonem, więc zrobiłam lustrzanką i, i wyszło.
A jak dostałaś się na ten festiwal?
Wysłałam po prostu swoje zgłoszenie.
To ciekawe, że każdy, kto tworzy, może znaleźć się na wielkim ekranie. To będzie pierwsza publikacja na wielkim ekranie w kinie?
Tak, tak. W ogóle film skończyłam w połowie stycznia dopiero, więc bardzo szybko się to rozkręca.
To powiedz jeszcze, kogo zobaczymy w tym filmie.
Zobaczymy osobę transpłciową, niebinarną Wiktora, ponieważ mężczyźni też zachodzą w ciążę. Zobaczymy słynne historię Justyny Wydrzyńskiej, która za pomoc przy tabletkach została sądzona. Mamy też zgwałconą dziewczynę, lesbijkę, gdzie jej oprawca uniknął jakiejkolwiek kary.
Brzmi to przerażająco. W L G B T T V, kiedy poruszamy różnego rodzaju tematy, ostatnio zaczynam dochodzić coraz bardziej do tego, że nasza społeczność jest bardzo mocno dyskryminowana, ale w ogóle kobiety też bardzo mocno są w Polsce dyskryminowane. Chyba musimy trzymać się wszyscy razem, prawda?
Tak, zwłaszcza w tych ciężkich czasach, kiedy Trump doszedł do władzy i po prostu ucina wszelkie fundusze, które są na organizacje pozarządowe, L G B T właśnie.
Pamela Porwen, dziesiątego kwietnia zobaczycie film w Kinotece. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Dziękuję, zapraszam.
Ja również, Tomasz Słodki. Do zobaczenia w kolejnych relacjach z L G B T Film Festiwalu.